Jestem 45 TP. Symbol siły i determinacji na polu bitwy. Wyruszyłem do starcia, gotowy zmierzyć się z przeciwnikiem. Ale ta bitwa była przeciętna.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Pojazd przeciwnika zniszczony.
W ferworze walki wymieniłem ogień z wrogiem. Kilka czołgów upadło. Kurz bitewny unosił się nad polem, świadcząc o kosztach każdej potyczki. Każdy manewr, każdy strzał miał swoje znaczenie, choć los nie zawsze sprzyjał bohaterom.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
W końcu, mimo niezłomnej walki i potężnej maszynerii, został mi wymierzony ostateczny cios.
Weszło jak w masło.
Mój 40 TP nie wytrzymał. Zginął w ogniu walki. To opowieść nie tylko chwała i potęga, ale też lekcja o kruchości zwycięstwa.